To są małżonki i córki świtezi, które Bóg przemienił wzięła. Te balady też nam służą przemyśleć. Przemyśleń takich, które też prowadzają na nas taki nastrój melancholi, bądź też spokoju. Jakże ważne dzisiaj, liczy się uczyć Zatrzymać się i też e, rozmyślać nad tym, co jest piękne, co za chwilę będziemy też czytać i prezentować. Ktokolwiek będziesz w nowogródskiej stronie, do burzyn ciemnego boru wjecha, wjechawszy, poni zatrzymać. Wszyscy Państwo, którzy tutaj dzisiaj reprezentujecie, różne instytucje, różne storie społeczne, różne zawody, różne profesje i różne zainteresowania. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że tutaj na tej ziemi łukowickiej, w tak przepięknej scenerii możemy się spotkać. Gotowa zbrodnia, czyli wezwać hordy i podłe przyjąć kajdany, czy bezbożnymi wytępić się mordy, panie zawołam, na pane. Jak widać gminy powiatu rymanowskiego rozwijają się świetnie, są na tyle duże, że jest miejsce i na jezioro Świteś, jest miejsce na karczmę Rzym. Na ballady też, romanse pewno też, bo duża gmina. I zgiełk walczących i wrzaski nie i dzwonów, gwałt i zbrój krzęsy. Nagle dym spada, kałas się uśmierza, na brzegach tylko szum jodły. W wodach gadanie cichego pacierza i dzielnic żałośne modły. Co to ma znaczyć? Różni różnie plotą, cóż, kiedy nikt nie był na nim. Biegają wieśnie między prostotą. Lecz tuż prawdę odgadnie? Pan daje hasło, odbijają baty, nie wódź się szumem zatopi. Topi się ławki, nad z sobą spycha, jak przepaść wody głęboka. Powiem jednakże, nie straszyło wcale, ży, żywa kobieta w niewodzie. Twarz miała jasną, usta jak korale, włos biały, skąpany w wodzie, do brzegu dąży. A gdy jedni z trwogi na miejscu stanęli głazem, drudzy zwracają ku ucieczce nogi, łagodnym rzecze wyrazem. Stanęło zaraz mężów pięć tysięcy, a każdy konny zbroje. Uderzą w trąbę, ruszą w Natychmiast wściekłość bierze miejsce strachu, niecą bogactwa na stosy, To tylko ściągną do głębinie ramię, tak straszny jest świat władza. Że go natychmiast choroba wyłamie, i śmierć gwałtowna ugadza. Jezioro do dna pękło na krzak drogu, lecz próżno za nią wzrok goni. Wpadła i falą nakryła się znowu, więc nie słychać o niej. <klucza> Powiedz mi piękna, luba dziewczyno, na co nam te tajemnice? Jaką przybiegłaś do mnie drożyną? Gdzie dom twój? Gdzie są rodzice? Minęło lato, żółkniałe liścia i drzysta nadchodzi pora. Zawsze mam czekać twojego przyjścia na dzikich brzegach jeziora. Sam został, dziką powraca drogą, ziemia uchyla się grząska. I wymuruj mach w tym lasku, bym miał gdzie na pomoc! Stać. Gmach będzie z ziarnek orzeka, wysoki pod szczyt krępaku. Jak długo przygotowywał się pan do tej wymagającej roli? Ja myślę, że ze względu na ograniczenia czasowe to były jakieś dwa, może trzy dni maksymalnie. Z jedną próbą tutaj na miejscu. A jak ten, po, ten pomysł się rodził? Jak wyglądały te przygotowania? Ja zostałem zaproszony tutaj przez panią Twardowską. Która jest tutaj, w którą wciela się pani dyrektor Joanna Michalik, i z chęcią przyjąłem to, to zaszczytne zadanie, bo w ogóle uważam, że sama idea czytania narodowego jest piękna. i Pomagamy w taki sposób, chociażby przez stroje, chociażby wizualnie, dzieciom i młodzieży kreować, też wyobraźnię, prawda? Pomagać im także w takiej zdobywaniu podstawowej wiedzy na temat, na temat literatury, na temat okresów, stąd uważam, literackich, stąd uważam, że, że Czytanie Narodowe jest naprawdę piękną inicjatywą. Hmm. Zawraca głowę, rzuca w tęsknicy, i może jeszcze się śmieje? Dzisiaj czytaliśmy ballady i romanse Mickiewicza. Piękna sceneria, integracja społeczności. Jakie wrażenia ma Pani po tym wydarzeniu? Jestem zadowolona z dzisiejszego wydarzenia, szczególnie, że bardzo chciałam wziąć udział, czynnie, nie jako biernie, powiem szczerze, że sama zgłosiłam się jako ochotnik do odczytania fragmentu z ballad i romansów. Została mi przydzielona rola i jestem bardzo zadowolona, dlatego, że raz, że pogoda dopisała, było bardzo dużo osób, wszyscy spisali się znakomicie, jest naprawdę z czego się cieszyć i miejmy nadzieję, że w przyszłym roku już coraz więcej, już za pozycję mediów, między innymi dotrzeła ta informacja o narodowym czytaniu do większej liczby ludzi i coraz będzie większe zainteresowanie takim wydarzeniem. Strzelcem dla państwa będzie wójt gminy Łukowica, pan Bogdan Łuczkowski. Zapraszamy. W tym roku Jezioro Świteś znalazło się w Łukowicy. Tak, bardzo się cieszę, że właśnie w tym roku zapadła decyzja, że narodowe czytanie odbyło się w gminie Łukowica, w uroczym parku podworskim nad Jeziorem Świteś, bo w tym roku ten staw podworski właśnie przerodził się w Jezioro Świteś, za nami znajduje się Karczmarzym. Bardzo się cieszę, że to właśnie narodowe czytanie jest w takiej scenerii w gminie Łukowica. Zaangażowała się lokalna społeczność, no ale też przyjechali goście z powiatu. Tak, co należy to właśnie pod, podkreślić, i się bardzo cieszę, że bardzo wiele osób się zaangażowało w to czytanie. Była z nami pani poseł, przedstawiciele Sejmiku Województwa Małopolskiego, sta, Starostwa, przewodniczący rad powiatu, rad gmin, ale też i tutaj pani Sołtys, dyrektorzy szkół, dyrektor zespołu obsługi edukacji, mundurowi, przedstawiciele właśnie Policji, Straży Pożarnej, więc to pokazuje, Pokazuje tą taką właśnie jedność różnych właśnie grup, z czego się właśnie bardzo cieszę. się Chcieliśmy właśnie też zaakcentować jakby to, że ten okres, kiedy powstawały te dzieła Mickiewicza, no to jest też właśnie okres, kiedy kształtował się nasz park. Dworu prawdzie nie mamy, bo już też się kojarzy z dworkiem, z, z takimi troszkę klimatami. Dworu nie mamy, ale jest park, bardzo się z tego cieszymy, w parku jest staw. Ten staw też właśnie zrobiony przez Rabiego Rostworowskiego jest idealną scenerią do świtezianki, do świtezi, więc dlatego między innymi chcieliśmy, żeby to się odbyło u nas, bardzo się z tego cieszymy. Mamy nadzieję, że ta sceneria dodała troszkę, troszkę takiego można powiedzieć pięknego blasku, otoczenie, staw, park. No w tej literaturze, która jest piękna i ponadczasowa. Moja lupa z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż mi jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden wadny, już cała ugoda na nic. Ja Pani Twardowska nic nie mówi w balladzie, ale trzeba się było mocno przygotować, żeby dobrze ją odegrać. To prawda. Najtrudniejszą rolą jest, kiedy nie można werbalnie jej w jakiś sposób wyrazić. Trzeba sobie wtedy radzić miką, strojem. Starałam się jak mogłam. Mam nadzieję, że widowi, widzowie to docenią, że było w miarę, w miarę przyzwoicie i nie przyniosło to hańby literaturze. Jakie znaczenie, szczególnie dla młodego pokolenia, ma ta akcja narodowego czytania? Chciałabym, żeby miała duże, żeby poprzez literaturę docierać i łączyć pokolenia. Tych, którzy ją kochają, znają i tych, którzy dopiero te szanse mają przed sobą. Mam nadzieję, że taka promocja czytelnictwa jest na tyle przyjemna, że zyskamy dzięki temu nowych czytelników, a jeśli nie, to przynajmniej my wszyscy się świetnie bawimy. No to jest też sięganie do klasyki literatury. Tak, ale trochę narzucone, tak? bo jednak wybierane, e, ogólnokrajowo czytane są te same utwory, w związku z tym my tutaj się dostosowujemy, aczkolwiek doceniamy Mickiewicza dzisiaj i nie tylko dzisiaj.